Witam w dzisiejszym odcinku. Zagram nowego bossa z tatą. Mega Miś Shade. Jest teraz boss nowy. Ja nie mam zbytnio nagród takich fajnych. Ale tutaj jest ta skrzynka. A w misjach... O, nie zaś to. Bo już to rozrobił. A w ogóle zapomniał zobaczyć, jaką mapa. XD. No, idealno na Rico nawet. Dla dwóch par. <laughs> Nawet jak to jest ojciec XD. A wcześniej to z randomami grał. A! Jakie wejście! Przez ściany! Nie, Rico tu jest... Dobra, ale on przez ściany jeszcze przejdzie. Ult! Zbyt mocne to jest, ale nie dla nas. Nie, że on tam poleciał. Dobrze. Chodź tu, Shade. Rico tu jest OP, nie? Bardzo rzadki. Rzadki. On tu jest mega. Czekaj, ma jakąś nagrodę, nie? Shelly? No, że to dobro. A jeszcze coś. Nita? To nie wiem. O, ile tam w ogóle skrzynek? Ja nie zauważył tego. I gadżet też jest mocny. Brrr. Nie! Zostaw mnie! Misiek! Zostaw mnie. Misiu ty! To jeszcze się odbija po 500 razy. No. Dobrze, ojciec się tam łazi. Ja sakruję mnie. Uciekam. A! On się tu cubes nabija, mój tata, nie!
Tata już zdążył prawie całego go pokonać tego bossa za tym, co tata to otworzył. Stardrop, Mitek. W ogóle teraz są po dwa stardropy. A nie, bo dobra. Bo jeszcze są z tego bossa. Tu jeszcze 1000 monet i Stardrop. Dynamike! No chyba nie. No, dalej. Ja myślę, że to inna postać, a to skin. To w ogóle teraz to chyba każda postać na ten tryb gry. Nie, może obijać przez ściany, ale będzie przez to ściana uciekł. Nie, będzie atakować, tak? Ale teraz dostał. A, ja też dostał. No pomocy, no! A to jeszcze jest z tym zasięgiem. Zapomniałem wam powiedzieć, nie wiem, czy się domyśleliście, że to jeszcze ograniczona jest widoczność. Na pomocy. Tata znowu ma 16 cubesów. No. Idealny moment. Jej. Pokonaj przeciwników. To tata mi dur zabiją. I epic. Epic. Dobra, siema. Nie. No zostaw mnie! No, bierz ojca. No co mnie zaś? No nie mam wkurzonej emotki! No i dostał przez ścianę.
<laughs> Jeszcze poleciał tata. A, bo on jeszcze spowalniał, dlatego tak nie leciał szybko, jak miał mało HP. Bo on tam power. Taki, co jak ma mało HP, to szybko leca. Też by mi się przydały jakieś cubesy, tak? Tato, poczuj się jak jo! To jest w ogóle jakieś serce jeszcze. Co? Jej. Star drop. Star drop. W ogóle zapomniał misję odebrać XD. A tam chyba było za zadaniem, dobra. No. Da. O, Bula się teraz wziął, nawet nie zauważył. Eriko tu jest OP. Jak wczoraj. Ej, teraz to jak nie. Tata znowu skrzynki otwierał. No i mo teraz skrzynki, tata! Czemu tata dur po skrzynki idzie? I nie pomoże mi. Tak to my razem poszli. Szybko zasuwo. Misiek, zostaw nos. Jak tata teraz wszystko rozwali, to już nie do mnie mapa. Nie. I do niego też nie. Czekaj, sprawdźmy, czy to z zadaniem. Ile jeszcze poziomów zostało? Jeden. Fajnie. Nie, nawet nie ma. Dobra, z zadaniem. To znaczy z zabiciem.
Dobra, misiek. Tata zaś leci po cubesy. A on teraz silniejszy jest. Fajnie. To też to wolno te skrzynki otwiera. Jak on spami teraz w ogóle. Żyj! Zostaw mnie! Ból, uciekaj tym bólem. No, brawo. A, przeżyłem. Od czego ja zginąłem? Od tych serc? To bije. Ja myślę, że to skina. Jest! Pyk! 5. Nic. Aha. I dwa mityki. Kilka byskotek. W ogóle jeszcze coś w sklepie za darmo. Takie coś. To sprawdźmy, czy się to da. O, da się. Czy na przykład idzie. Na wszelki wypadek wezmę to. Ty... Co? A przecież pisze, że idzie. Dobra.
Ja gram nim. Norbertem. Chcę na nim wbić 1000 jak najszybciej. Bo to jest nawet fajna postać. I dużo bije. Powoli. I ciężko przed tym uciec, jak nie ma ścian. Dobra, wykończył go ultem. Ta, ta. Tata, lecę! No, siema, pamiętasz mnie? Chudy, pamiętasz mnie? Ja zaraz zginę, nie? El Primo! Tak jeszcze jest kilka razy i kończymy powoli. Mam nadzieję, że nie będzie tam jakichś, nie wiem, kozaków. Nie, na tych puszkach to nie. Jak tak, jakby były takie kozackie postacie, kozaccy gracze, to i tak bym mało stracił. A tata też wziął postać, którą ma mało puszek. No nie.
Nie, no zostawcie mnie. No i po co podłazisz? Pyk, ty też po co podłazisz? Chyba po to. Taką. Proszę, resp się. Już. Natychmiast. W tej chwili. O, siema Mortis, pamiętasz mnie? Pyk, każdego tam. Lorpert na topie. A! No fajnie. Jak my jeszcze to przegramy, no. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.